Człowiek wobec przeznaczenia. Omów zagadnienie na podstawie Antygony Sofoklesa. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Żyjemy w świecie, który przekonuje nas, że wszystko, sukces i porażka, są w naszych rękach i zależą od naszego działania, naszych wyborów, determinacji, pomysłowości. Ale czy życie człowieka rzeczywiście zależy tylko od niego samego? A może istnieją jakieś siły wyższe, los, fatum, opatrzność, wobec których człowiek niewiele znaczy, a które decydują o ludzkim powodzeniu lub klęsce? Na takie pytania związane z motywem przeznaczenia próbują odpowiedzieć teksty literackie. Literatura antyczna odpowiada, że człowiek nie decyduje o swoim losie i jest bezsilny wobec ciążącego nad nim fatum. Potwierdza to mit o rodzie Labdakidów, w którym opisany został los Edypa, bezskutecznie usiłującego uciec przed przepowiednią głoszącą, że zabije swojego ojca, poślubi własną matkę i będzie miał z nią dzieci. Mimo wielu działań, m.in. ucieczki z Koryntu czy rozwiązaniu zagadki Sfinksa, Edyp nieświadomie realizuje z góry założony plan. Popełnione przez niego grzechy ojcobójstwa i kazirodztwa prowadzą do kolejnych klątw. Mimo że uczynione nieświadomie, a nawet odpokutowane, Edyp bowiem oślepia się i sam siebie skazuje na banicję, ród Labdakidów pozostaje przeklęty. Historia jednej z jego córek stała się kanwą dramatu Sofoklesa Antygona. W bratobójczej walce giną Eteokles i Polinejkes, bracia głównej bohaterki. Jeden zostaje uznany za bohatera, drugi za zdrajcę. Najechał bowiem na ojczyznę, by odzyskać należny mu tron. Antygona, kierując się lojalnością i miłością wobec rodziny, decyduje się działać wbrew zakazowi króla i pochować brata, by zapewnić mu spokój wieczny. Nie potrafiłaby żyć w zgodzie ze sobą, gdyby nie zrealizowała boskiego prawa. Ale jego zrealizowanie kończy się wyrokiem śmierci. Los Antygony jest przesądzony przez fatum. Tragiczne wydarzenia są wynikiem nie tylko jej decyzji, a sam akt samobójczy można uznać za pewne pogodzenie się z nieuniknionym i przesądzonym jej od urodzenia losem.
Zatem dramat Sofoklesa pokazuje, że jednostka nie ma wpływu na własny los i zmusza do refleksji nad tragiczną kondycją człowieka. Jednak czy faktycznie siły wyższe decydują o losie człowieka? Wiele wieków później tę samą dyskusję podejmuje Szekspir w Macbecie. Tytułowy bohater, wracając w chwale z pola bitwy, spotyka trzy czarownice, które przepowiadają mu przyszłość. Nie zdaje sobie jednak sprawy, że zagadkowe przywitanie jest prowokacją i ulega widocznie nieuświadomionemu do tej chwili pragnieniu władzy. Siły nadprzyrodzone nie zmuszają Macbeta do mordowania króla Duncana, ani nie popychają do kolejnych zabójstw, ale jedynie sugerują kierunek. Macbeth podąża w tę stronę. Popada w coraz większą paranoję. Boi się utracić zdobyty krwią tron. Czyny obciążające jego sumienie popełnia jednak sam, stając się nie niewolnikiem sił wyższych, ale siebie, własnej niekontrolowanej ambicji. Jednak w innym miejscu dramatu Szekspir wkłada w usta tytułowego bohatera słowa, które wydają się tej koncepcji przeczyć. Życie jest tylko przechodnim półcieniem, nędznym aktorem, który swoją rolę przez parę godzin wygrawszy na scenie, w nicość przepada. Powieścią idioty, głośną, wrzaskliwą, a nic nieznaczącą. Realizuje w ten sposób topos theatrum mundi, w którym świat jest teatrem, a ludzie bezwolnymi aktorami odgrywającymi role bez znaczenia, z góry przewidziane przez niewidzialną, ale przemożną siłę. Szekspir podkreśla w ten sposób kruchość, iluzoryczność ludzkiego życia, a także brak pełnej kontroli człowieka nad własnym losem. Autorzy obu dramatów udzielają zatem różnych odpowiedzi. Sofokles wskazuje, że los człowieka zależny jest od bóstwa przeznaczenia i żadne ludzkie działanie go nie zmieni. Szekspir natomiast w zasadniczej części dramatu kładzie odpowiedzialność wyłącznie na ludzkie barki. Podobnie twierdzili egzystencjaliści, uznając, że człowiek musi ponosić odpowiedzialność za swoje wybory. Jest sam i nic go nie usprawiedliwi. Zatem choć ludzka wolność nie zostaje przez nikogo ograniczona, pozostaje wielkim wyzwaniem. I nawet jeśli odgrywamy jedynie z góry zaplanowane role, należy, tak jak czytamy w Lalce, zagrać je z artyzmem i nie brać zbyt poważnie.